Witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy serię Jak poprawić siłę kopnięcia. Lecimy. Zapraszam. Pierwszy odcinek traktował o tym, jak wzmacniać stopę. Tą stopę już mamy, można powiedzieć, wzmocnioną, przetrenowaną. Oczywiście te jakby te etapy mogą przebiegać równolegle. To nie jest tak, że musicie najpierw wzmocnić stopę i przejść do kolejnego etapu. Absolutnie tak to nie jest. No to kolejne dwa ćwiczenia, jakie chciałem Wam pokazać, będą już bardziej traktowały o wzmacnianiu tutaj mięśni okolicy uda, no czyli mięśni, które odpowiadają tak naprawdę nam za mocne kopnięcie. No i teraz bardzo fajnym ćwiczeniem, które ja lubię, są to wykroki z uniesieniem nogi. Tutaj chodzi nam o to, żeby wziąć sobie sztangę, czy jakieś obciążenie z przodu ciała, może być na przykład kettlebell, wykonać wykrok do przodu, tak, czyli będziemy robili wykroki z przemieszczaniem się. I w momencie, gdy dotkniemy kolanem ziemi, tak, tylko pamiętajcie, że dotknięcie nie ma znaczyć to, że się luzujecie, flaczejecie, tylko jakby łapiecie cały czas napięcie na waszych tkankach, no to dynamicznie wychodzicie w górę i wykańczacie ruch uniesieniem kolana, czy też nogi w górę, tak, jak najwyżej w górę. To pomoże też wzmocnić właśnie nam tutaj mięśnie zginające biodro i dopiąć mocniej pośladek, tak, nogi przeciwległej. No jest to takie bardzo fajne ćwiczenie, które ja bardzo lubię na siłę i dynamikę kopnięć. Ja to ćwiczenie nazywam jaskółka, tak roboczo sobie je nazwałem. Jak zwał, tak zwał, każdy sobie to, to ćwiczenie nazywa trochę inaczej. Myślę, że trzy serie, mniej więcej gdzieś po pięć sześć powtórzeń na nogę. No jest taką bardzo dynamiczną intencją wyjścia do góry, tak? Ponieważ tylko wtedy zanotujecie faktycznie progres w kopnięciu. Kolejne dwa ćwiczenia będą to ćwiczenia nacechowane bardziej na mięśnie z tyłu ciała. No i teraz w teorii są to mięśnie trochę mniej ważne, no jednak nie do końca, ponieważ jeżeli wasze ciało nie będzie miało odpowiednich napięć mięśniowych, no to zabierze gdzieś tam tą siłę z, z przodu ciała i tak dalej. Także no, nasze ciało jest ultramądre i jakby no nie możemy doprowadzić do tak zwanego dysbalansu strukturalnego, ponieważ będzie to powodowało problemy. Takie dwa ćwiczenia, które ja bardzo lubię. Pierwsze jest to martwy ciąg, tak zwany rumuński, jednak wykonywany, można powiedzieć, jednonóż, co też przyczyni się do tego, że będzie to bardziej miało jakby odzwierciedlenie do tego, co dzieje się faktycznie w walce, ponieważ no też jak wy wykonujecie kopnięcie, stoicie na jednej nodze, tak, przez pewien moment. No i tutaj staram się sztangę opuścić mniej więcej pod naszą rzepkę, no i druga noga jakby nam wyjeżdża, można powiedzieć, do tyłu, tak, no i kolano przedniej nogi powinno być lekko ugięte, tak, nie starajcie się tego robić w takiej bardzo przeprostowanej nodze, żeby nie przeciążyć gdzieś tu struktur w okolicy kolana. Trzy serie, mniej więcej gdzieś po pięć sześć powtórzeń na nogę z takim dość sporym ciężarem i oczywiście w miarę możliwości dynamicznym wyjściem w górę, oczywiście pod warunkiem, że nie zgubicie tutaj stabilności. Jeżeli tego ruchu nie czujecie, no to możecie tą nogę unosić trochę niżej, czy jakby ją tylko oderwać od ziemi, nie musi być tak, że ona musi być gdzieś tam równolegle z waszym tułowiem, to absolutnie tak nie jest. Jakby to wszystko dobierzcie do stopnia waszego zaawansowania.
Dobrze, i ostatnie ćwiczenie. Będzie to wtaczanie piłki pod siebie, tak zwany leg curl. Możecie również to ćwiczenie robić na maszynie, czyli uginanie podudzi na maszynie. No i teraz to ćwiczenie będzie istotne z tego powodu, że bardzo rzadko właśnie wykonujemy zgięcie, bardzo mocne zgięcie właśnie podudzia. Te mięśnie dwugłowe uda właśnie przy tym przyczepie, właśnie tu przy kolanie są bardzo często osłabione. No i to bardzo często powoduje to, że kolana zaczyna bo-, zaczynają boleć, ścięgna nas z tyłu zaczynają boleć. No i tylko taka równowaga mięśniowa pozwoli doprowadzić do tego, że te kopnięcia będą faktycznie tak dynamiczne i eksplozywne. Ponieważ też pamiętajcie to, że jeżeli wy kopiecie jakieś kopnięcie, no to tylko w momencie, gdy wy to zrobicie dynamicznie i jakby te mięśnie z tyłu ciała się odpowiednio rozluźnią, no to będziecie w stanie, w stanie podnieść dynamicznie i wysoko nogę do góry. Jeżeli te mięśnie są ponapinane, a bardzo często są ponapinane, ponieważ są za słabe i jest to taka reakcja obronna waszego ciała, że mięśnie sztywnieją, no to z automatu te kopnięcie będzie jakby wolniejsze i niższe, tak? Więc jeżeli wzmocnicie sobie właśnie tył uda, to też na pewno zanotujecie to, że te kopnięcia będą dużo, dużo efektywniejsze. To tyle ode mnie. Dziękuję bardzo za oglądanie odcinka. Widzimy się już za tydzień. Trzymajcie się. Hej!
E, przywitajmy Artura brawami. Brawo, brawo, Artur! To będzie teraz, ja już wiem, co Artur niesie. Ty nie widzisz, Karolina? O, wiech... <laughs> O! Kopnął matę. Jeszcze. Jep. Jezu, aż mnie zabolało. I nasuwamy bucik na stópkę. Wcześniej stópkę gła-, głaszczemy, strząchując yy, paproszki, jeśli tu jakieś były. I jest, elegancko. Im bardziej on jest dziwny, tym, yy, tym bardziej wpisuje się właśnie, wiesz, można też z, na przykład z czymś takim jeszcze przed odłożeniem. Musisz obejrzeć. Polecam, polecam. Karolina, tam to jest do wycięcia. To było bardzo nieprofesjonalne z mojej strony. <laughs>